Szanowni Państwo, za mną jest Wielka Truskawka. Jak Wielka Truskawka, to siłą rzeczy jesteśmy w Buczku, w gminie Buczek. To również mój gość, wójt gminy Buczek, pan Bronisław Węglewski. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie wójcie, do ostatniej chwili wierzyliśmy w to, że jednak Święto Truskawki w tym roku krajowe w Buczku się odbędzie. Niestety stało się inaczej.
Ja bardzo żałuję, że nie mogę tego zrobić, bo to jest święto, które, które właściwie wykreowałem taką dużą imprezę. Cieszyłem się z niej i cieszę się dalej.
No właśnie o to chcę zapytać, bo Święto Truskawki w Buczku jest krajowym świętem truskawki. To jest marka sama w sobie. Na te wydarzenia corocznie przyjeżdża kilkadziesiąt tysięcy ludzi z całej Polski. Goszczą również osoby spoza naszego kraju. Tematem przewodnim jest truskawka. Skąd taki pomysł na promowanie truskawki dokładnie w gminie Buczek?
Mój poprzednik cztery lata przed moim objęciem funkcji wójta zorganizował taką małą imprezę Dni Truskawki i tak się to zaczęło, jak tutaj zostałem wójtem. Przez pierwsze dwa lata kontynuowałem taką mniejszą imprezę, później trochę większą w szkole, a później zobaczyłem, że to można bardzo mocno promować swoją własną gminę i poszliśmy do przodu i udało nam się stworzyć markę takiego regionu, tej truskawki, a tak naprawdę byliśmy największą imprezą dwa lata temu plenerową w gminach wiejskich, no w Polsce. To, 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 to świadczy o tym, że było, było to z dużym rozmachem, dużo ludzi przyjeżdżało, gości zaproszonych, był minister.
Trzeba to też podkreślić, że mieliście Państwo patronaty marszałka województwa łódzkiego, przy kolejnych edycjach mieliście patronaty ministra rolnictwa, wreszcie prezydenta Rzeczypospolitej. To też świadczy o randze i skali tego przedsięwzięcia. Ale ja chciałem chwilkę powspominać, bo e, zawsze przyglądałem się tej grupie osób, która się dwoiła i troiła, żeby przyjąć godnie wszystkich gości i zaprezentować, co w polskiej tradycji, w kuchni e, najsmaczniejsze. Ta mobilizacja była na każdym kroku. Rzeczywiście te imprezy z roku na rok były coraz fajniejsze. E, taki trochę smutek mnie ogarnia, że w tym roku wyszło tak, jak wyszło, ale wiem z naszych prywatnych rozmów, że e, mimo wszystko jesteście pod parą i macie przygotowane mimo wszystko jakieś niespodzianki. Jak tylko będą warunki, to na pewno zaprosicie bardzo dużo ludzi do Buczku.
Ja też to przeżywam, tak jak powiedziałem, że, że to jest, tak można powiedzieć, moje dziecko i naszej gminy. E, wszyscy by w to się angażowali. E, całość przygotowania to na, tak naprawdę z Dorotką żeśmy przygotowywali, ale mm, samo święto to wszyscy pracownicy przez dwa dni Uczestniczyli do końca, od początku do końca, byli dostępni, a to się liczy, że pracownik nie patrzy, że jest pięć godzin, tylko był dwanaście godzin. I to świadczy o tym, że, że są zaangażowani w dobro tej gminy pracowników i dlatego powinniśmy im to podziękować. Że się to nie udało, trudno. A na drugi rok po prostu żeśmy zmienili te zespoły, które były, przełożyliśmy na następny rok, na, następ-, na ostatnią sobotę i niedzielę czerwca będą te zespoły, mamy już umowy, także nic nie straciliśmy, wszystko jest jak było, gmina nie zapłaciła żadnych kar, no jest wszystko okej, no tylko że no nie jest okej, że, że jest ten, ta korona i takie, takie są czasy.
Że taki czas, niestety. Szanowni Państwo, myśmy specjalnie dla Państwa przygotowali niespodziankę i chcielibyśmy pokazać w kilka minut to, co w gminie Buczek jest najpiękniejsze i to, co się właśnie działo w trakcie tych kolejnych edycji świąt krajowych, świąt truskawki w Buczku. Myślę, że pan wójt będzie troszeczkę zaskoczony, bo też o tym nie wiedział, że taką niespodziankę przygotowujemy. No i to jest jedyna chyba okazja, żeby pozdrowić wszystkich mieszkańców i nie tylko, życzyć dobrych wakacji wspólnie i zaprosić do oglądania tego materiału, chociaż w taki sposób wakacjami. Wróćmy do tego, co było piękne, zobaczmy, jak wyglądaliśmy, po to, żeby wkrótce ponownie, jak już będzie lepiej, tak jak pan powiedział, tu wrócić.
Zawsze przed truskawką zapraszałem wszystkich mieszkańców gminy, powiatu, województwa i Polski na imprezę. W tym, w tym roku tego nie, nie zrobiłem. Później na scenie dziękowałem za przybycie tak liczne, ogromne wręcz tego, bo się cieszyłem, że to tak wyglądało. Ale musicie Państwo wybaczyć, że tak się stało. Nie z naszej winy, wina jest ogólna, ale życzę wszystkim Państwu, żeby wszystkie marzenia się spełniły i na drugi rok truskawka piękna była.
I zapraszamy wspólnie, panie wójcie, w związku z tym do oglądania przygotowanego materiału. Bawcie się, przypominajcie sobie, jak było pięknie. Tak jak pan wójt powiedział, myślę, że wkrótce wrócimy do tych fajnych tradycji, zwyczajów i będziemy się wspólnie bawili. Może nie przy kobiałkach truskawki, bo w sierpniu już ciężko będzie o to truskawkę, ale ważne, żeby po prostu czuć się normalnie, swobodnie i można się było spotkać, integrować.
Ale można, ale można przy przetworach truskawki i o tym myślimy.
I niech tak już zostanie. Tu postawmy kropkę. Państwa gościem był w dniu dzisiejszym wójt gminy Buczek, pan Bronisław Węglewski. Zapraszamy jeszcze raz do oglądania relacji z tego, co działo się do tej pory na Krajowym Święcie Truskawki w Buczku. Dobrej zabawy życzymy.
Dziękuję i zapraszam.
Dobra muzyka, różnorodność atrakcji dla odwiedzających i, co najważniejsze, truskawka są symbolami Buczku, w którym już od ponad dwudziestu lat odbywa się Święto Truskawki. Od pięciu lat jest to impreza o zasięgu ogólnopolskim, goszcząca sporą rzeszę fanów dobrej zabawy. To jedna z największych tego typu imprez w Polsce.
To święto już się po prostu przyjęło. Jest to trzecie, ale tak naprawdę jest dziewiętnaste i to święto już tak naprawdę duże święto jest od dwa tysiące dziewiątego roku, gdzie są dobre zespoły, gdzie mamy co pokazać, gdzie wiele jest atrakcji i ludzie po prostu przyciągają jeden drugiego później e, powiadamia, że tam oj, słuchaj, tam jest dobre święto i myślę, że to, tym się cieszę, a tym bardziej sławimy swoją gminę.
Nad Świętem Truskawki od momentu nadania jej ogólnokrajowego znaczenia patronat sprawuje minister rolnictwa i rozwoju wsi Jan Krzysztof Ardanowski. Do gminy Buczek zjeżdżają się co roku goście z całej Polski, wśród nich między innymi przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego, Starostwa Powiatowego i włodarze okolicznych gmin. Co roku wójt gminy Bronisław Węglewski nadawał tytuł honorowego obywatela gminy Buczek. Otrzymali je między innymi Jolanta Zięba-Gzik, generał Jacek Pszczoła i Wojciech Pokora.
Jest super, fajnie, fajna zabawa.
Pierwszy raz jesteśmy przejazdem i mówię, musimy zajrzeć i, i na pewno jeszcze raz skorzystamy.
Przede wszystkim truskawki nas przyciągnęły atrakcje, wszelkie koncerty, bardzo dużo koncertów, bardzo dużo gwiazd.
A ogólnie super atmosfera, y, dużo ludzi, no dużo się zmieniło, co, co, co rok to jest fajniej.
Oprócz koncertów znanych gwiazd, podczas każdej edycji swoje talenty prezentują podopieczni Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Buczku. Podczas tego wydarzenia każdy może znaleźć coś dla siebie. Wesołe miasteczko i wiele innych animacji zawsze były oblegane przez najmłodszych. Ci, którzy wolą sportowe emocje, także znaleźli coś dla siebie. Truskawkowa Liga Gminy Buczek gromadziła wielu fanów piłki nożnej. Uczestnicy zacięcie walczyli o trofea i nagrody rzeczowe.
Fani jednośladów mogli wziąć udział w Mistrzostwach Polski i Pucharu Polski Super Enduro. To zawody motocyklowe, które odbywają się na torze z przeszkodami takimi jak skały, głazy czy kłody. Zmagania na torze zawsze dostarczały wielu pozytywnych wrażeń i gromadziły zawodników z całego kraju. Miłośnicy dobrej kuchni uczestniczyli w konkursach na najlepsze ciasto truskawkowe, najlepszą babeczkę czy konkurs rękodzieła. Konkurujące wypieki robiły niesamowite wrażenie estetyczne i z pewnością smakowały wyjątkowo. Buczkowską truskawkę mogliśmy degustować w różnych formach.
Przygotowałyśmy konfiturę bachorzyńskich babek z truskawki i z rabarbaru. Częstujemy także nalewką truskawkową, bo to jest nasz produkt regionalny wpisany na listę ministra rolnictwa. No i cóż, nasze rękodzieło.
Każda impreza plenerowa związana jest z koncertami. Tłumy fanów bawiły się przy muzyce w wykonaniu gwiazd. Do Buczku zjeżdżali się artyści z najwyższej półki. W dwa tysiące siedemnastym roku goście mogli bawić się między innymi przy utworach takich zespołów jak D-Bomb, Calibra, André i Playboys. Muzyka disco polo porwała wszystkich do wspólnej zabawy.
Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. I jeszcze raz, ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba.
Nie brakowało także akcentów folklorystycznych i występów lokalnych artystów.
Ognia gałązeczka ziela, nikt nie będzie widział mojego wesela, bo moje wesele za górami będzie. Na moim weselu siedmiu grajków będzie.
Na publiczność czekała także spora dawka humoru. Kabaret pod Wyrwigroszem bawił swoimi najlepszymi skeczami.
Byliśmy i w Łasku, i w Zduńskiej Woli, i w Sieradzu. Wszędzie byliśmy, tylko w Buczku jeszcze nie.
Oczywiście, że nie próbowaliśmy, ponieważ jesteśmy zawodowcami i nigdy nie zaczynamy od nalewki. Co prawda dziwię się, że ta nalewka jeszcze nie jest w naszych zasobach, bo można by na przykład wieczorem spróbować i powspominać Buczek, no ale nie mamy tej nalewki, chcielibyśmy uroczyście powiedzieć. Natomiast mamy, słuchajcie, dwanaście kobiałek truskawek, bo nas jest sześć osób, z których to truskawek zrobimy sobie sami nalewkę wieczorem. Bardzo wam dziękujemy, za, bo pan wójt nas przyjął po prostu zamiast chlebem i solą truskawką i kobiałką.
Polsko-ukraiński zespół Enej, który był gwiazdą niedzielnego wieczoru, rozgrzał publiczność do czerwoności.
I szybujemy, o, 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 o. I szybujemy, o, i szybujemy, o, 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 o.
Jak smakuje życie, jak chwila jest na szczycie.
Przysmak z truskawki to jest truskawka w świeżej postaci.
Truskawka.
Mamy kobia kobiałki, to się chyba nazywa, tak?
W garderobie. Tak jest. Cztery.
Cztery kobiałki z e, truskawki jeszcze zerwane prosto z pola, bo jeszcze trochę piasku czuję w zębach, ale znakomite, słodkie, przepyszne, prawdziwe, więc no...
Pięknie.
E, tak, i duże.
I duże. I naturalne.
I tak, więc y, ugoszczeni jesteśmy truskawkami.
Także pycha.
Truskawki dzisiejszego wieczoru wyjdą nam uszami, ale bardzo dobrze, bo samo zdrowie.
Fajnie. Ludzi coraz więcej. Także myślę, że wszyscy są zadowoleni. No jest okazja do spotkania się.
Bardzo fajnie, miło. Z rodziną spędzamy czas. Można odpocząć troszeczkę od pracy.
Fajnie, no dużo ludzi jest i miło tak, nie?
Podczas jubileuszowej dwudziestej edycji Święta Truskawki, które było jednocześnie czwartą krajową imprezą, pojawiły się podniebne akrobacje grupy Żelazny. Zapierały dech w piersiach zebranej publiczności.
Mieliśmy przyjemność wykonać dla Państwa pokaz w składzie najpierw samolotu solo, czyli pułkownik Wojciech Krupa na samolocie Extra trzysta trzydzieści, a później parą w samolot Extra trzysta trzydzieści oraz e, samolot Z pięćdziesiąt. E, I w tym samolocie Z pięćdziesiąt e, był pilot Piotr Haberland.
Cieszymy się ogromnie, że mogliśmy dzisiaj wziąć udział w dzisiejszych pokazach oraz w Państwa święcie, to znaczy święcie truskawki. I tak troszeczkę tutaj żartobliwie wymyśliłem dzisiaj, że te nasze samoloty czerwone są czerwone jak truskawki, a cała grupa kapsuła Żelazny jest równie słodka jak te wasze okoliczne truskawki.
Wyjątkowo święto truskawki trwało wówczas aż trzy dni. Przez ten czas gminę Buczek odwiedziło około siedemdziesięciu pięciu tysięcy osób. Piątek rzesze fanów przyciągnął występ Sławomira z zespołem. Strzałem w dziesiątkę okazał się także koncert zespołu Akcent. Zenon Martyniuk porwał wszystkich do wspólnej zabawy. W sobotę pojawiła się muzyka rozrywkowa i rockowa. Na scenie swoje największe hity zaśpiewał Ekstazy, a gwiazdą wieczoru był legendarny zespół Lady Pank. Podczas niedzielnego świętowania nie mogło zabraknąć akcentów kabaretowych. Publiczność do łez bawił Marcin Daniec.
I Google, o której będzie auto, autobus niebieski, o której będzie, o której chce. No ale to nowoczesność, googlanie.
Wieczorne koncerty to porywające do tańca utwory grupy Weekend i charyzmatycznej Sylwii Grzeszczak.
Każdą chwilę z tobą oddałbym to, co najdroższe, maleńka, od zawsze jesteś pragnieniem mym.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku obchodzono piąte Krajowe Święto Truskawki. Gmina Buczek gościła w sobotni wieczór gwiazdy disco polo. Widownia bawiła się przy utworach zespołów Piękni i Młodzi, Jorgus i Dave, a gwiazdą wieczoru była wszystkim dobrze znana grupa Boys.
Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Poszedłem na staw, zobaczyłem jak szła, włosy czarne i oczy jak łza. O jak głupka ty ma, słodka dziewczyno ma, czemu jesteś już na mnie zła?
O jagódko ty ma słodka dziewczyno ma, czemu jesteś wciąż na mnie zła?
Drugiego dnia nie brakowało dobrego humoru, kabaret Koń Polski dostarczył wszystkim sporej dawki śmiechu.
Chociaż ja to lubię sobie wieczorem tableteczkę szczelić. Przedwczoraj wziąłem taką tabletkę, to mi się w nocy tak żryć zachciało, że normalnie poszłam do lodówki, żeby sobie kurczę kawałek boczku zjeść. To jest taki, taki efekt uboczny.
Uboczny, bo znikają boczki.
Ja to mogłabym w kółko te reklamy oglądać. A wczoraj taki piękny bloczek reklam leciał. Nagle przerwali, puścili wiadomości.
W części koncertowej pojawili się wokaliści uwielbiani zwłaszcza wśród nastolatków. Idol Dawid Kwiatkowski i młoda gwiazda Roksana Węgiel skradli serca swoich fanów.
Już niczego więcej, nie chcę już niczego więcej. Niech wybierze moje serce.
Świętowanie zakończyły koncerty energetycznych zespołów Red Lips i Bratanki.
Zostań u mnie na noc, otworzymy wino i posłuchamy starych winylowych płyt. Rano śniadanie i cappuccino, zanim powrócimy do naszych drzwi. Za wielkim morzem ty, za wielką wodą ja. Jak dobry Boże nam nie pomożesz, to zgubią się serca dwa.
Dobrej zabawie towarzyszyły także zjawiskowe pokazy sztucznych ogni. Krajowe Święto Truskawki w Buczku to nie tylko muzyka i atrakcje, to przede wszystkim promowanie polskiej truskawki, a także wielu tradycyjnych i regionalnych produktów. Każdy, kto choć raz uczestniczył w imprezie, z pewnością pojawi się na niej kolejny raz. Mamy nadzieję, że zobaczymy się już za rok.